Nazywam się Jarosław Bandos i mam pytanie do Amadeusza, bo ostatnio chwalił się swoim nowym zegarkiem i każdy, kto ma jakiekolwiek pojęcie właśnie w tej dziedzinie na ten temat, wie, że takie zegarki są dość drogie, a ten model akurat jest dość trudno dostępny. I ja mam takie pytanie, bo akurat mam ze sobą tester diamentów, to jest urządzenie, które sprawdza prawdziwość takich rzeczy. I jeśli Amadeusz jest pewny, że jego Rolex jest oryginalny, to czy ma coś przeciwko, abyśmy teraz sprawdzili, czy jego diamenty rzeczywiście są prawdziwe?
Dobre. Sprawdzamy. Sprawdzamy na 100%.
Dobra, na luzie, kurwa, oczywiście, że są
Dawaj,
Dawaj, chodź na
prawdziwe, kurwa, dawaj ten tester.
dawaj ty.
scenę.
Dawaj.
Dobra, a ja jako głos obiektywny sprawdzimy to.
Hubert, ledwo widzisz, jak ty chcesz to.
Może chodź tutaj do kamery, panowie.
Do światła, do światła.
Okej, jasne, jasne. Podtrzymasz mikrofon? A.
Podtrzymam, dawaj, masz.
Okej. Może pokażę.
Na środek sceny, na środek sceny.
Na środek sceny chodź.
Na środek sceny, kochani. Na środek sceny, nie zasłaniajcie kamer, tylko tak frontem, frontem.
Dawaj, dawaj, no.
Dobra, na początku może pokażę, jak to działa. Tutaj mamy takie kreski i te kreski pokazują prawdziwość diamentów. Jeśli dotkniemy na przykład do szkła, to w ogóle nie reaguje. Jeśli dotkniemy do metalu, to się robi zwarcie, no i nie działa. Jeśli dotkniemy do diamentu, no to powinno zacząć pikać.
No dobra, dawaj, dawaj. Czyli co, Turcja czy jak?
Nie no, działa, działa. Sprawdzimy ten diament.
No to jest prawdziwy czy nie, kochani?
Jest prawdziwy.
Tak?
Nie no, szczerze, na początku myślałem, tak, bo taki model jest bardzo rzadko spotykany.
Zaskoczył cię, co?
Morfeusz Watch, najlepsze zegarki, pamiętajcie.
Tak, oddaję szacunek, bo jednak uważałem, że mógłby to być podrobiony, bo często na rynku zdarzają się podróby.
Jak to mówią?
Dobra.
Chciałeś wydymać Freda, Fred wydymał ciebie, no.
Tak.
No, dziękujemy bardzo, fajny, fajny pomysł.
Niestety.